Cześć, witam Cię serdecznie w serii materiałów wideo Po sukces z Rowińską. Po sukces z Rowińską to konkurs, który zorganizowałam w dwa tysiące dwudziestym roku dla swoich uczestników szkoleń, czytelników książek i też osób, które oglądają moje bezpłatne materiały, po to, aby opowiedzieli mi oni o tym, jakie sukcesy odnoszą z tymi materiałami. Dziś zapraszam Cię do kolejnego wideo, w którym bohaterka opowie o swojej drodze. Mam nadzieję, że będzie dla Ciebie ona inspirująca.
Dlaczego zdecydowałam się nakręcić to wideo? Kamila jest dla mnie kimś takim, kto potrafi motywować, kto robi to bardzo dobrze i bardzo skutecznie. A dzisiaj to ja chciałabym zmotywować Ciebie. Zaczęło się niewinnie. Poznałam Kamilę u fryzjera. Ona prawdopodobnie tego nie wie. Był to taki czas w moim życiu, który nie był zbyt szczęśliwy i właściwie nie wiedziałam, za które sznurki złapać, żeby postawić swoje życie do pionu. I wtedy właśnie poszłam do fryzjera. U fryzjera było kilka, kilka magazynów kobiecych, a to jest taki czas, że tylko wtedy pozwalam sobie, mam przestrzeń, mam czas na to, by, by, by poczytać artykuły. I przeglądając zwierciadło, natrafiłam na, na artykuł poświęcony Kamili Rowińskiej, Kobieta w czerwieni. To było jak objawienie. Trafiło do mnie absolutnie wszystko, co Kamila tam pisała, o czym mówiła. I trafiło do mnie chyba z powodu wartości. To było najważniejsze, ale także sukcesu, jaki odniosła, swojej skuteczności i tego, że, że jest prawdziwa w tym, co mówi. Wychodząc od fryzjera, no, za, miałam przeczytane wszystko, co znalazłam w internecie na temat Kamili, także jej teksty na stronie Rowińska Business Coaching. Później czytałam jeszcze w domu i tego samego dnia wieczorem kupiłam pierwsze szkolenie. Szkolenie Zespół Marzeń. W tamtym momencie wydawało mi się, że jest dla mnie najważniejszy, a może po prostu chciałam od czegoś zacząć. I pojechałam na szkolenie. Pojechałam na szkolenie do Warszawy dwa i pół roku temu. Odbyło się ono w tłusty czwartek. Zostałam przywitana w Centrum Adgar w recepcji pączkami, a później na salę szkoleniową wyszła Kamila, która zburzyła moje dobre samopoczucie, pewnie nie tylko moje. Powiedziała coś takiego o tych pączkach i o, o nawykowym jedzeniu i poddawaniu się trendom bezmyślnie, że to było jak kubeł zimnej wody. Tak więc takie było nasze pierwsze spotkanie.
Po szkoleniu wyjeżdżałam nie tylko z gotowym planem tego, co chciałabym zmienić, wdrożyć w swojej firmie, ale także z wykupionym pakietem Master Business Training. No i tak się zaczęła moja przygoda. Przez ponad rok jeździłam do Warszawy na kolejne szkolenia i nie był to łatwy czas, ale jednocześnie czas ogromnych zmian, bo szkolenia to nie tylko udział jedno- czy dwudniowy w, w samym procesie szkoleniowym, ale także zadania domowe, które trzeba, które można i które ja wykonywałam w domu. Przez rok prowadziłam także dziennik coachingowy i taka systematyczność, taka codzienna dawka motywacji i inspiracji była dla mnie niezwykle ważna. Przez rok wypisywałam również swoje cele. W dziesięciu podpunktach cele, które pisałam już, jakby były dokonane. I gdy spojrzałam na tą listę niedawno, to widzę, że one absolutnie wszystkie nie spełniły się. To ja je spełniłam. Co jeszcze? Później była Akademia Trenera. Postanowiłam, że dopełnię jeszcze tego, że wykonam szkolenie Akademia Trenera, a chwilę później, miesiąc później prowadziłam swoje własne szkolenie dla sześćdziesięciu pielęgniarek z całej Polski. I było to dla mnie coś tak ważnego, tak, tak motywującego, dającego mi tyle energii, że chcę to powtarzać. Szkolenia u Kamili to, to nie tylko dawka wiedzy, inspiracji, motywacji, ale także ludzie. Wielu z tych poznanych na szkoleniach jest w moim otoczeniu do dzisiaj. Z kilkoma z nich prowadzę wspólne projekty. I właśnie teraz chciałabym o takim projekcie opowiedzieć, gdyż od ponad roku zajmuję się czymś, co nazwane jest Przejrzyj na oczy. Pół roku temu wydałam książkę Przejrzyj na oczy, czyli jak żyć, żeby długo cieszyć się świetnym wzrokiem. Książkę poświęconą profilaktyce zdrowotnej, dotyczącej chorób oczu, ale także mówiącej o tym szerzej, mówiącej o tym w kontekście zdrowia jako takiego. Za książką poszło również tworzenie strony internetowej, a także Facebooka i Instagramu Przejrzyj na oczy, gdzie ja, a także zaproszeni przeze mnie goście, także ci poznani na szkoleniach u Kamili, dzielą się swoją wiedzą na temat zdrowia fizycznego, psychicznego, ruchu, diety, tego jak żyć, żeby być zdrowym, bo to właśnie poczułam, że chcę robić i prze-, chcę przekazywać dalej. Tym właśnie chcę zainspirować dzisiaj Ciebie, żebyś wzięła, żebyś wziął odpowiedzialność za swoje zdrowie, za swój stan fizyczny, psychiczny I wziął to w swoje ręce i poczuł, że możesz coś w tym zrobić. To właśnie chcę osiągnąć i wiem, że zaczynając u Kamili, czując jej motywację i jej wsparcie, a chcę tutaj wspomnieć, że Kamila jest również recenzentką, pierwszą recenzentką mojej książki, po prostu wiem, że jest to dobry pomysł, dobra idea i chcę ją przekazać dalej. Bardzo dziękuję.
Witam Cię ponownie. Mam nadzieję, że inspirująca historia spodobała się również Tobie, ponieważ ja byłam pod ogromnym wrażeniem. Wiem, że oczywiście każdy z nas odnosi inne sukcesy i na inną miarę, ale jeżeli te właśnie materiały, o których opowiadała nasza bohaterka, są dla Ciebie inspirujące i interesujące, to ich lista znajduje się teraz w opisie do tego odcinka wideo. Skorzystaj również i rozwijaj się oczywiście na miarę swoich możliwości i realizuj swoje marzenia. Do zobaczenia.